Jesteś skromnym farmerem, który boi się opuszczać swoją spokojną farmę? A może mieszkasz w wielkim mieście i zieleń widzisz wyłącznie na obrazach? Spokojnie. Ogród zoologiczny doktora Żelazo rozwiąże wszystkie twoje problemy. To właśnie on, doktor Żelazo, a to jego zoo.
Marek, Żelazo T V. Wkrótce otwarcie ogrodu zoologicznego doktora Żelazo. Czym dokładnie jest to miejsce? To rozrywka dla każdego. Chodzą słuchy, że sto procent mieszkańców wolnego miasta Maśluchy nie może się doczekać wielkiego otwarcia. Porozmawiajmy teraz o numerach. Ogród zoologiczny doktora Żelazo to czterdzieści sześć oddzielnych zagród ze zróżnicowanymi zwierzętami. Powierzchnia podzielona jest na osiem tematycznych sektorów dla łatwiejszego zwiedzania. Jeśli mamy tu jakichś posiadaczy prawa jazdy kategorii G, to świetnie się składa, bo przy południowej bramie znajdują się miejsca parkingowe dla wesołych gastów. Miłośnicy kolei również mogą dostać się do zoo swoim ulubionym środkiem transportu. Już niebawem zoo dostanie swój własny przystanek na linii kolejowej M jeden. Na chwilę obecną dojazd jest nieco dłuższy. Wystarczy skorzystać z linii W jeden. Wsiadamy na stacji centralnej i jedziemy jeden przystanek na stację Tartak Zoo. Stamtąd wystarczy, że zrobimy sobie krótki spacer wzdłuż rzeki i już będziemy przy północnej bramie. W zeszły weekend odbyło się próbne zwiedzanie wybudowanej już części obiektu. Przenosimy się ze studia do Tomka, reportera na miejscu.
Dzień dobry Państwu. Tutaj Tomek. Tomek jest pod wrażeniem. Tomek to tylko jedna osoba, więc posłuchajcie, co mają do powiedzenia odwiedzający mieszkańcy wolnego miasta Maśluchy.
Ten ogród zoologiczny to coś niesamowitego. Świetnie się bawiłem, naprawdę.
Wie pan, nie jest to jeszcze wszystko skończone, ale już teraz było co zwiedzać. Tyle zwierząt, tyle atrakcji. Boję się, że jak przyjdę tu na wielkie otwarcie, to będę zwiedzać przez kilka dni.
Ja byłam trochę sceptycznie nastawiona, w końcu to żywe istoty trzymane w niewoli. Ale wie pan co? One mają lepsze warunki życia niż ta dziewczyna od mostu w różowym lesie. Naprawdę, duże zagrody dostosowane do potrzeb tych istot. Doktor Żelazo spisał się na medal.
Dla mnie największym zaskoczeniem było, wie pan co? Żelazo mat doktora. Żelazo.
Pech chciał, że akurat skończyło mi się żelazo, a tu idę na taras widokowy nad sektorem zimowych zwierząt i bach! Nowiutki żelazo mat świeci się niczym gwiazda. Piękna sprawa.
Tu znowu Tomek. Tomek odsyła Państwa do studia.
Dziękujemy, Tomku. Jak Państwo widzą, ogród zoologiczny doktora Żelazo to świetne miejsce i obowiązkowy punkt do odwiedzenia.
Otwarcie już wkrótce.